Ach, jaki piękny dzionek, pora na wysłanie mojego comiesięcznego raportu do mojej starej, hehe. A teraz trzeba dokonać deinstalacji mojego systemu antywłamaniowego. Ha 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 ha, te noby z Commercial Union mogą się pierdolić. No i znowu to samo, noż kurwa odpalaj, ja pierdolę. Jebać to szwabskie gówno, pójdę z piechta, nie będę się pierdolił z jakimś szajsem Made in ZSRR. O, przystanek autobusowy, kurwa jak ja lubię przystanki, żal, nie mamy wyjścia. Siemka ziomek. Co, kaczora zdeptało stado murzynów, ha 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 ha, nareszcie. Jakiś kurwa problem? A o kurwa kurwa, co się dzieje? Ja pierdolę, pomocy, kurwa człowiek w potrzebie. No i pierdolnął, co ja mam robić? Help ludzie kurwa no pomóżcie. Nie rób se jaj ze mnie. No ja walę, wstawaj ty pederasto zadychę, kurwa mać, ale zwała, nie żyję, o kurde, ale będą jajca, ha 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 ha. Jaki pedał? No i co teraz, kurwa kurwa kurwa, co ja mam teraz robić? I raz, i dwa, i 9, i 184, no i kurwa nie oddycha, jaka tempa pała za 2 zeta. Raz, dwa, trzy, dziś umierasz ty, ha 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 ha, zrobię mu sztuczne oddychanie. O kurwa, ale mu wali z japy, jakby dobre 3 godziny robił loda Dalaj Lamie. A może tak by przez rurkę? O tak, to dobry pomysł.
I raz. I dwa. I trzy. I już oddychaj, kurwo. No co za pojeb z tego czopka, odam mu moje pigułki na szybszą erekcję, to na pewno zadziała. I znowu Made in China? Wrzut przez rurkę w twoją dziurkę, hehehehe. Wstawaj, nobie. O przepana, przepana, dałby mi pan elektryczny wibrator, spoko, trzymaj. No to teraz zobaczymy, kto tu jest kurwa pro. A a a a a a, co jest kurwa? Co się dzieje, co się dzieje? To ty mnie obudziłeś, kurwo, och, dzięki ci bardzo. Jeszcze raz ci dziękuję, szmato, a masz, ha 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 ha. A chuj mu w dupę, niech se leży. Uff, pojechali. Podpierdolę im troszkę prądu, ha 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 ha, ale będą jaja. No i odpaliło stare szwabskie gówno, hehe. Łoż kurwa, a mówiłem, żeby nie kupować od Rusków, żal. Bum tralalala, i wszystko działa, hehehe. Ale seksowny znaczek.
O, skrzyneczka. Kurwa, gdzie znaczek? Łeee, kurwa, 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 co robić? Nie mam znaczka. Eloż matencjo ty kurewska, oddawaj list i spierdalaj, to mój teren. Poszła, hehehe, to teraz dokonamy infiltracji. Odklejaj się kurwa. No ja to jestem normalnie bystry jak woda w klozecie. Znowu coś, kurwa, nic mi nie wychodzi. Nie ma to jak sprzed dwutygodniowe dropsy, hehe, lepsze niż kropelka. Bierz to ty obsrany parapecie. Weź pan jeszcze to. A wiś się pierdol kobieto. No i chuj, niech mnie ktoś wyciągnie.
Oh dear.